W internecie zarabiać warto. A dlaczego warto zarabiać w internecie właśnie z nami w projekcie Ekspert Afiliacji? O tym powiedzą Wam najlepsi liderzy naszego projektu.
Cześć, warto zarabiać w internecie ze względu na to, że nie musisz się martwić o pieniądze. Ja tutaj przyjechałem swoim własnym samochodem, nie musiałem się martwić, że jest drogie paliwo, ponieważ internet za to zapłacił. Internet zapłacił też za pyszną pizzę, którą właśnie zjedliśmy we włoskiej restauracji. Nie martwimy się o pieniądze, ponieważ zawsze możemy sobie pocisnąć więcej wniosków. Za każdy wniosek zarabiamy przynajmniej sto złotych. Naprawdę warto zarabiać w internecie ze względu właśnie między innymi na ten aspekt finansowy. Maciej Bukowski.
Dzięki. Dlaczego jeszcze warto?
Cześć, witam. Spójrzcie, spójrzcie, gdzie jesteśmy. Jakie piękne widoki. Czy nawet w rynku, na rynku we Wrocławiu możemy, możemy przebywać w sumie w każdym mieście, jakim chcemy. I zarabiać na tym.
Wolność geograficzna, nie?
Tak, dokładnie. Za granicą, w Polsce, gdzie chcemy.
Nic nas nie ogranicza, dokładnie. Możemy sobie spakować laptopa, tak naprawdę nasz cały biznes, nawet w telefonie, nie?
Nawet w telefonie. Nawet w telefonie.
Chowamy biznes w kieszeń, lecimy na drugi koniec świata, zarabiamy.
I działamy.
Świetnie, dzięki. Dlaczego jeszcze warto zarabiać w necie? Właśnie z nami.
Nie wymagane jest, jest praktycznie żadne doświadczenie. Zawsze można wszystko zrobić bardzo prosto. Nie da się y, praktycznie tego nie zrobić, jeżeli się tego nie będzie chciało w ogóle próbować.
Jasne, czyli jest to proste dla każdego, każdy może spróbować według Ciebie.
Tak, uważam, że to jest ten. Wystarczy tylko się przyłożyć do pracy i na pewno ten. Za nic nie ma praktycznie nic.
Jasne, super, dzięki. Andrzej, dlaczego jeszcze warto zarabiać w necie?
Cześć. Kolejnym argumentem, dlaczego warto zacząć zarabiać przez internet, jest jeden bardzo ważny według mnie argument, czyli rozwój. Pieniądz umożliwia nam otwarcie nowych drzwi, nowych możliwości, nowych ścieżek rozwoju, dzięki czemu możemy podążać we własnych nowych kierunkach, które kiedyś nawet za dzieciństwa obraliśmy. Ja na przykład przed chwilą dostałem nowy przelewik, sto dwadzieścia pięć złotych, nie wiem, czy będzie widać, nieważne.
Ja widziałem, jest.
Dostałem.
Tak o, nie?
Tak o, wpadło.
Fajnie wpada, super.
Przed chwilą zjadłem, mam znowu na kolejną pizzę.
Pewnie. Fajne jest to, że słuchajcie, nie musimy tutaj czekać na pieniądze też, nie? Czy, czyli tam na przykład do jedenastego, czy walczyć o pieniądze z, nie wiem, z pracodawcą, tylko faktycznie te przelewy po prostu nam wpadają cały czas.
Dokładnie tak.
Dzięki, Andrzej. Angie
Cześć wszystkim. Słuchajcie, wszyscy gadają o pieniądzach, o, o wolności geograficznej, a ja wspomnę też ważny aspekt, którym jest społeczność, nawiązywanie kontaktów. E, słuchajcie, ja jestem ze Śląska. Tutaj są osoby z województwa mazowieckiego, e, przyjechały też osoby z Pomorza, więc e, z całej Polski potrafimy się połączyć i, i, wymienić, i wymienić, spotkać się i wymienić swoje doświadczenia, które nam, które pozwalają nam po prostu pnąć się dalej.
z całej Polski. Spotkać. Wspieramy się wzajemnie, jest naprawdę, ten aspekt społeczności jest naprawdę bardzo, bardzo kluczowy tutaj, jest bardzo fajny, więc jeżeli dziś chciałbyś dołączyć do takiej społeczności, no to tak jak już mówiłem Tobie w jednym z naszych filmików, masz tutaj najlepszych liderów do wyboru.
Tak, dokładnie. Możemy się wspierać.
Zapraszamy Cię bardzo serdecznie do naszej społeczności Ekspert Afiliacji. Trzymajcie się, cześć!